Cześć, witajcie. Mamy samą końcóweczkę stycznia. Pogoda wspaniała, pogoda prawie jak w marcu. Dlatego trzeba to wykorzystać, no i trzeba już porobić pewne rzeczy w ogrodzie. Dlatego dzisiaj taki luźny dzień. Co robimy? Wybudzamy pelargonie i przycinam gruszę szpalerową. Także zapraszam Was na ten odcinek. Tak wyglądają moje pelargonie. Zawsze miałam trudność z zimowaniem pelargonii, ale w tym roku się zawzięłam i po prostu przed samymi przymrozkami zwinęłam donice sprzed domu tak jak stały, bo te pelargonie miały w ogóle przepiękny kolor, bardzo ładnie wyglądały. No i stwierdziłam, że chcę je przetrzymać do kolejnego sezonu, chcę pobrać z nich sadzonki i po prostu je rozmnożyć. Tak więc one stały sobie w tym garażu przez całą zimę. Delikatnie co jakiś czas, jak sobie przypomniałam, troszkę je podlewałam i one generalnie są w bardzo dobrym stanie. Teraz jest moment, kiedy należy pelargonie wybudzać, aby pobrać z nich sadzonki. Jak widzicie, one już świetnie same się obudziły, bo są miejscami już zielone, zaczęły wypuszczać zielone pędy. No to teraz należy po prostu je oczyścić, wyciąć to, co już jest uschnięte lub chore i przenieść do cieplejszego miejsca. One tutaj do towarzystwa miałem dosadzone wrzosy. Taka jesienna dekoracja. I te wrzosy też bardzo fajnie przezimowały. One są zielone, widać, że żyją i mają się dobrze, dlatego będę je wysadzać w późniejszym czasie też do ziemi. Wrzosy po wysadzeniu należy króciutko obciąć i one powinny fantastycznie odbić. Tak więc, jak widzicie, troszkę tutaj mamy do usuwania. Usuwamy wszystkie te części, które są zeschnięte, które liście widzicie już same odpadają. Pędy, które już są po prostu wyraźnie nieżywe, jak i również jakieś chore. Widzimy, że są jakieś pleśni, jakieś takie historie. Tutaj jest piękny pęd, który jest zupełnie zielony. Tu jest też drugi. Te zostawiamy i z nich będziemy pobierać potem sadzonki. Widzicie, ona już tu pięknie zaczyna puszczać. I ta druga podobnie. Są zupełnie nowe listki, piękne, dlatego musimy jej zrobić miejsce, żeby mogła się rozwijać. I tutaj widzicie, mam taką historię, że o, tu już jest nie ten, tutaj on jeszcze żyje, dlatego ja już w tym momencie tutaj tą część obetnę i spróbuję zrobić z nich sadzonkę.
Tutaj też jest zielona, puszcza ładnie. Nigdy nie lubiłam zimować pelargonii, bo kojarzy mi się to z dzieciństwem. Moja babcia zawsze przetrzymywała pelargonie w piwnicy i później one zawsze na wiosnę były takie wielkie badyle. Takie, wiecie, po prostu nie były pobrane sadzonki, tylko babcia je w całości, tak jak wsadzała do nowych doniczek i one były takie poprzerastane, te pelargonie. I właśnie dlatego miałam jakąś taką niechęć do zatrzymywania tych pelargonii. Ta część jest chyba do wywalenia już, niestety. Ta jest chyba w troszkę lepszej kondycji. Widzę więcej tutaj ładnych zielonych pędów. I tak prezentują się przycięte pelargonie. Tutaj pobrałam dwa takie, one były takie mizerniutkie, już tutaj ledwo odpadające. Spróbuję je ukorzenić, włożę je po prostu do szklanki z wodą i poczekam, aż puszczą korzenie. Przeniosę je teraz w ciut cieplejsze miejsce, no i poczekam, kiedy zaczną pięknie wypuszczać. Drugi temat, którym dzisiaj się zajęłam, to było cięcie gruszy. Grusza ma mniej więcej 10 lat. Jest prowadzona, jak widzicie, w sposób szpalerowy. Ona miała ramę, kiedy była młodsza. Teraz już tej ramy nie potrzebuje, bo jak widzicie, sama wspaniale się trzyma. No ale wymaga corocznego przycięcia, żeby tą formę utrzymać. Ta gruszka ma za sobą ciężki sezon, bardzo mocno w tym roku chorowała. Dopadło ją większość możliwych chorób, które dotykają standardowo grusze. Pomimo oprysków niestety owoców w tym roku nie było, wszystkie niestety zmarniały. Ale w latach ubiegłych udawało się naprawdę uzyskać doskonałe wyniki plonowania. Dokładnie ją oglądam. Usuwam przede wszystkim wszystkie pędy, które są porażone chorobowo, które wyglądają na chore. To jest podstawa. Usuwam wszystkie pędy, które idą do góry i takie, które wyrastają na dziko. Dodatkowo jeszcze usunęłam dwie gałęzie, które były tutaj po prostu zostawione jako dodatkowe.
Drzewo, żeby owocowało, nie może stracić więcej niż 1/4 pędów rocznie. Miałam tutaj w ogrodzie jeszcze morelę, która była prowadzona w sposób szpalerowy. Niestety z morelą musiałam się pożegnać. Planuję podmienić na miejsce moreli właśnie jakąś śliwę albo jakieś inne drzewko owocowe i wtedy nagram Wam film, jak je prowadzić od samego początku w taki sposób, bo jest to sposób genialny do małych ogrodów. Zaoszczędza naprawdę bardzo dużo miejsca. Owoce są przepiękne. Dodatkowo, jeśli chcecie się odgrodzić w ten sposób na przykład od sąsiadów pomiędzy na przykład ogródkami działkowymi, to jest to też świetna metoda, bo wtedy tych drzewek owocowych na małej przestrzeni jesteśmy w stanie zmieścić więcej. Na dzisiaj to już wszystko. Ja zamierzam w jak najlepszy sposób wykorzystać te nadchodzące takie w miarę ciepłe dni, żeby już sobie zrobić porządek w ogrodzie, przygotowywać już do sezonu krok po kroczku, a żeby potem tak nie mieć takiej nawału pracy, tylko wszystko stopniowo. Teraz nadchodzi luty, czyli tej pracy będzie jeszcze więcej w ogrodzie. Za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.